Krwawnik pospolity. Zbieramy go właśnie teraz, na przełomie lipca, sierpnia, czyli w pełni lata. Zobaczcie, ja tutaj mam już cały koszyk. Zbieramy kwiaty tylko, łodyg nie zbieramy, to znaczy jak tutaj mamy gdzieś takie krótkie łodygi, też się nic nie dzieje, ale raczej zbieramy same koszyczki kwiatowe. Jest bardzo pospolitą rośliną u nas, słuchajcie, pomylić raczej go nie ma z czym, chyba że z dziką marchwią. Dzika marchew ma taką bardziej okrągłą, bardziej nie mam tutaj dla porównania, żeby Wam pokazać, ale to jest taki bardziej inną budowę ma, okrągłą i po środku ma taką czarną plamkę, czego krwawnik też nie ma, ale nie jest trująca, więc nawet jeżeli to nic się nie dzieje. Słuchajcie, zbierajmy krwawnik. On u nas naprawdę rośnie obficie w różnych rejonach Polski, prawie we wszędzie go znajdziemy. I nie tylko krwawnik, jak sama nazwa wskazuje, dla kobiet, czyli na jakieś problemy miesiączkowe, problemy z endometriozą, z mięśniakami, z jakimiś chorobami kobiecymi wszelakiego rodzaju, jajnikami i tak dalej, ale nie wiem, czy Wy wiecie, ja stosuję krwawnik do mieszanek na problemy gastryczne. On bardzo fajnie działa nam, łagodząc śluzówkę żołądka, jelit, przy właśnie problemach pokarmowych, przy SIBO się doskonale sprawdza i przy wzdęciach. Także zbierajmy, korzystajmy z tego naszego polskiego daru, jakim jest krwawnik. I słuchajcie, to mi akurat narwał mąż i zbieramy się dalej za obcinanie. Obcinam kwiaty nożyczkami.